W związku z tym, że dostałem paczkę EA Play z trzema pikami 8.5+ i żetonem draftu, to dzisiaj gramy pierwszy drafcik w Ultimate Team. Także bierzemy żeton, ale weźmy sobie jeszcze te piki, otwórzmy od razu. Masz już dość grania gównianym składem w EA FC 26? I chciałbyś, żeby ten skład koncepcyjny stał się twoim głównym składem? Jeżeli tak, to zapraszam cię na stronę partnera kanału, czyli fcoins.gg, do którego wszystkie linki znajdziecie w opisie. Fcoins charakteryzuje się szybką dostawą 24/7, średnio w 15 minut. Oprócz szybkiej transakcji gwarantują oni prawie 100% bezpieczność, a ponadto pokrywają 5% podatek EA. Jeżeli chciałbyś zakupić coinsy, to zachęcam cię do skorzystania z kodu promocyjnego OSKAR, który daje 5% więcej coinsów. A jeżeli chciałbyś sprzedać swoje coinsy, to również na stronie istnieje taka opcja. Także serdecznie Was zapraszam do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Zobaczymy, co w nich dropi. Guirassy, Hegerberg, Thurama mam, Schicka mam, Fodena mam, Thurama mam. Schicka, w sumie Schicka i Fodena nie wiem, co powiedziałem. Dobra, weźmy sobie pomoc teraz. Dajcie coś takiego trochę grywalnego. Kurde, Rodman pod wejście z ławki czy Reinders do pomocy gdzieś tam. Dobra, Reinders wzięty. I obrońcy, może jakiś Saliba, Van Dijk, Ederson, Ter Stegen, Trent. O wow. No i niech się wiedzie, podobno niezły dropik jest, fajne ikonki lecą, to sobie przetestujemy. A i w drafcie chciałem przetestować formację bez skrzydłowych. Niestety takiej nie mam formacji. Piątką nie będę grał, to gramy 4-4-1-1. I zobaczmy, kto będzie naszym pierwszym kapitanem w Ultimate Team. No i lepiej być nie może, najprawdziwsza legenda, Zinedine Zidane 94. Piękna sprawa. Jakie on ma playstyle? Te same co zawsze. Dobra, no świetny start. Zobaczmy dalej. Zizou jako pierwszy. Zlatan Ibrahimowicz. O wow. O wow. Zlatan i Zidane. Nowa ikona i legenda. Weźmy sobie Galę, no bo szybki. Niech tu będą dobre karty, jeszcze ogólnie już mi się chce mi się ten draft grać, ale może być jeszcze lepiej. Tutaj Vitinha, fenomenalnie. Co dalej? Co dalej? Na SPK-u Kessler, bo zgranie, Kessler, bo zgranie. No ona mi da pewne zgranie, więc trzeba nią zagrać. Na LO Nuno Mendes pod Vitinhę, fenomenalnie, ale się to układa na razie. De Vrij. Nie. No dobra, musi być. Tomori, super. Jak z takich niżej ocenionych to idealnie. Na PO, ale będzie tragedia z tą obroną. Biorę Rida, bo ma dużo tempa. I na bramce Burki. Lecimy dalej, ławeczka teraz. Pierwszy skład. No przód fenomenalny, im dalej w las, tym gorzej. Na bramę Wojtek Szczęsny, pod zgranie. Liczę, że może jakiś Lamin wpadnie, Rafinha, może ktoś z La Ligi ogólnie. Dobra, wezmę tego Buongiorno, bo ma trochę więcej tempa niż De Vrij. Ale czekajcie. Nie, wiecie co? Davis jest spoko, ale ja potrzebuję środkowego obrońcę. Dobra, na SPK-u, no tu średnio, biorę panią Hips ewentualnie, ale raczej nie będę grał. Dobra, tu Oberdorf, no to to jest to samo, to może Langa wezmę. Dalej, Zambo Anguissa, ale ja pomoc mam dobrą. Kurde, no trochę nie dowozi. Prawy obrońca i skrzydłowi do zmiany. No mamy 5 pików jeszcze, zobaczmy. Proszę, no nie. Vicky Lopez. Proszę, jakiś, jeszcze jedno, jakieś na skrzydełko ktoś, come on. Dobra, może Malcolm?
O, Malcolm, Malcolm, dobra. Ma, ej, dobra, to biorę Malcolma. O, dobra. Kurde, o, Salma Paralluelo, świetnie, idealnie. Dobra, i ostatnie dwa wybory, jeszcze prawy pomocnik i prawy obrońca, proszę. No dobra, nie będę miał ani tego, ani tego. Znaczy, no w tym piku. Ostatni pik, ostatni wybór w drafcie. No biorę Gordona, ma PP, ma PS-a, okej. Środek perfekcyjny, środek obrony też spoko jest. Lewy obrońca, okej. To jest dobry draft, uważam, że to jest dobry draft. Czy mógł być lepszy? Pewnie mógł być delikatnie. Czy jestem zadowolony? Oczywiście, że jestem zadowolony. Także zobaczmy jeszcze menadżera. Może coś tutaj zgranie jeszcze pomoże. 26 zgrania daje. Ten 25, ten 25, ten 25 i ten 25. No to Ibaja Gomeza bierzemy. To jest taki poprawny draft. Wygrajmy go lub zajdźmy chociaż jak najdalej można. Jedziemy. Pierwszy nasz drafcik. Test Ibrahimowicza, czyli nowe ikony. Dobra, pierwszy sparring, znaczy pierwszy sparring, pierwszy mecz w drafcie. Jezu, ja kojarzę tą nazwę klubu. Nie no, to jest oczywiście Moukoko, który mnie wysnajpił. Ibrakadabra, proszę państwa, nowa ikona w FC26. Ikona tytułowa wręcz. Gwiazda okładki Ultimate. No, on musi być dobry, on nie może być zły. No dobra, dobry jest. <laughs> Dobry jest Ibra. Ej, jego się nie da przepchnąć ogólnie. Ej, nawet nie zobaczyłem, jaki on ma playstyle. Bo ja na takie karty w ogóle nie patrzę. Ja muszę po meczu wejść i zobaczyć, jakie on ma playstyle, bo takie karty mnie po prostu nie interesują może jeszcze. Aj, Gvardiol, ale ledwo co zabrał, już się tak gibnął. I brawo Wojtek Szczęsny, broni Messiego. Powershota mam, to wiem, to na plusie to wiem, że ma powershota. Kurda, Gvardiol, ale się odbiło, ładnie. Kurde, Carlos Alberto, dobra, się dziwię, kto mi taką łatwością zabrał. No ale Carlos Alberto to wow. Zobaczmy, ej, ten Jude Bellingham troszeczkę chyba zmniejszyli mu sylwetkę. Mam wrażenie, on był taki bardziej masywny w 25. A tu taki bardziej smukły się zrobił. Dawaj, dawaj. O kurna, jaką dzidę ten Ibra dał, wow! Dobra, ten Ibra jest ciężki, ciężki skurczybyk do upilnowania. Masz to, masz to. Ostatnio jak z Moukoko grałem sparring, to był remis ogólnie. Remis i pokarnych chyba wygrałem. Dobra. Araujo power shotem. No nie, jakby to weszło, to bym takiego rage quita strzelił przez menu. Dobrze, przesunąłem się, ale ładnie, ładną akcję żeś zrobił. Oj, Wojtek mnie ratuje na razie, ratuje dupsko Wojtyła. Oj, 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 wstawaj! Dobra, złapałem to, XD. I Zidane, i Martinez. Ty potrafisz czymś innym niż główką strzelić, chłopie? Dobra, Paralluelo. Oj, oj, oj. Co jest? Zacząłem się przesuwać bramkarzem narożnych i Moukoko nie może strzelić gola, a ja nie mogę strzelić z gry już normalnie, bo Moukoko zaczął ładnie bronić. Oj, rzut karny! Oj, rzut karny, zdecydowanie. Zobaczmy, Ibra. Pięknie, pięknie, Zlatan Ibrahimowicz hat-trick. Spierdzieliłem to. Ale spieprzyłem wyprowadzenie piłki, Boże.
No nie, no Araujo! Uff, uff, ale takie do dupy podanie, a prawie ci to wyszło. Czy to był spalony, czy nie? Jest, nie było! Zlatan Ibrahimowicz, czekałem na twój ruch! Czekałem na twój ruch bramkarzem i doczekałem się. Zlatan Ibrahimowicz, no on jak już ucieknie, jak on ma już ten strzał, to jest groźny cholernie. Teraz tylko to obronić, 10 minut meczowych zostało. Dawaj Zidane. Ale powiem wam, na razie w tym meczu w ogóle Zidana nie czuję. I Ibrahimowicz, piąty gol! Super sprawa! Zlatan Ibrakadabra. Ibra! Oj, ale leciało to tak, że... Ale meczyk top znowu, naprawdę wyrównany. Mocno wyrównany. Fineska, power shot, przewrotki, okej. Siłę, zastawkę. Maradona na ataku, uuu, kurde. No to może być game changer, no ale... Oj, no i Gabi Jesus, no tutaj mówię, no tu poziom jest dobry, bo tu dobre osoby grają te drafty, bo to się ogólnie bardziej opłaca się wydać points na drafty niż na paczki. I Ibra, wow! I Ibra, no i... Dobra, no nie, no cudowny jest, jemu rzucasz piłę, on strzela. No kurde, ten Gabriel Jesus to mnie bardziej karci niż Maradona, o co tu chodzi, ty? I Zidane, i Zizou też strzela, Zizou też dokłada, pięknie, 3-2. Oj, ten Maradona i ten... Ej, ale taki Maradona i ten jego dribbling lewą gałką w tym roku to... I dawaj, teraz Zidane, znaczy... Zlatan i po długim i teraz obronił. Dobre do Kessler. Ibra, dawaj. Pięknie. I Zlatan, <laughs> ja pitole. Ale tu go zawróciłem. O wow, no ten Zlatan jest chory, nie? Vicario, Cannavaro na esie. Okej, no Cannavaro sobie powalczy trochę na pewno z Zlatanem. I Maradona też na ataku. No co jest? Maradona z trzy ikony gościu ma, fajnie. Ha, nie trafił tego. Spalony był w ogóle. I odsunął się. Każdy dobry gracz się prawie odsuwa. Kurde, czemu w środek strzeliłem? Chciałem po długim. A, i się przesunął, dobrze to zrobił. Czy jest potencjał na wygranie drafta? No jak najbardziej. Kurde, teraz wyszedł, no nie. I Kessler, 2-0, pięknie, pięknie, wjeżdżamy w to. O, Aerial Fortress, pierwszy raz widziałem. Tylko że to Cannavaro, Cannavaro... No się ciekawe, kto lepiej skacze do główek? Ibra z tymi swoimi statystykami i warunkami fizycznymi, czy Cannavaro z playstylem? I Kubo, ale Vicario mu dupsko ratuje.
Oj, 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 oj. No nie, ej, ten Cannavaro dobrze z tym Aerial Fortress sobie radzi. Ale to może dlatego, że jak ja strzelam z główki, to nie wiem czemu ja klikam L2. Jakbym chciał z przewroty strzelić. Dobra, pierwsza połowa 2-0. No jest okej, nie? Jest naprawdę okej. No Ibra kieruje. Czy ja mam kogoś na SO czego? Chyba nie mam. No nie, no przecież ten... Nie, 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 ten Maradona to mi wkręci, jak ja De Vrija dam na obronę. I pięknie. I Zlatan 3-0. Koniec, koniec chyba. Dobra, nieważne, nieważne, może wykrakałem. W tej grze naprawdę trzeba być ciągle skupionym, jeżeli chodzi o defensywę. Dobrze, Wojtek, ja pierdzielę, ten Sokrates to go tym strzałem zmasakrował prawie. I Ibra. <laughs> Jezu, gościu nawet po krótkim przesunął, jakie on ma strzały porąbane, wiesz, to jest... I Ibra. Zlatan Ibrahimowicz, proszę państwa. Ja tutaj krzyczeć nie będę. I tym razem nie Jamal będzie odkupywał pana, tylko Ibra. Dobra. Ta karta to jest przerąbana, nie? Generalnie. Oh damn! Oh damn! I właśnie tego się oczekuje od kart, które kosztują tyle kapuchy. Żeby nie było takiego, ale też strzelałem w 25. Ale dopiero jak miałem kartę z 99. Dobra, ty myślałem, że to się zgliczowało. Dobra, 13-1 wygrywamy. Napaliłem się troszeczkę jak szczerbaty na suchary na gol, ale to dlatego, żeby nabić troszeczkę asyst. No to gramy finał draftu, proszę państwa. Czy cudowny Ibra, fenomenalny Zidane i magiczny Witnia doprowadzą nas do zwycięstwa w tym trybie. Uwaga, Diouf, okej. Van den Ven na obronie to jest jedyny dobry. Pomoc słaba. I Johan Cruyff z Dembele, no dobra, no już wiem, czemu on jest w finale draftu. <laughs> Bo atak ma fenomenalny, przede wszystkim. Oj. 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 Jakbym się nie przesunął, to by nie strzelił. Aj, myślałem, że też tutaj przysadzę od razu mu. Jest! Ale jakby się wywalił Dembele, to by był karny, bo ja nie trafiłem dobrze. Ej, nie przesunął się! I Ibra, pięknie! 1-1. Super. Dobra, trzeba kółko naciskać w obronie i od razu się lepiej broni. Ładnie, ładnie, Szczęsny, super. Ibra. No nie, no to jest... Piłka przechodzi przez ręce bramkarza, nie? Oj, ładnie. Ej, ten Ritz też daje radę. I Takefusa, pięknie, 3-1. Super. Nie, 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 nie. Nie, po krótkim. A i tak by chyba tego nie obronił. No Ibra jest ciekawym zawodnikiem, jest bardzo dobrym. Wykończenie, no na razie najlepsze, jakie widziałem w grze. Kurde, no znowu się odsunąłem jak pet. Ja pierdzielę. Dwa razy mu oddałem gola tak naprawdę. I Ibra.
No 4-3 wygrywamy po świetnej interwencji bramkarza, ale tak jak mówię, no to jest bramkarz, ile on ma? 78 overalla, no to jest Ibra za 6 milionów. Okej, ogólnie nie powinno coś takiego się stać, ale czasem może być. Czekał, czekał, kurde, no i strzelił. Ale on czekał, aż się przysunę znowu, no. A teraz wybiegłem po prostu. No nie, nie, Cruyff. Jest Wojtek, pięknie. Nie, szczytałem go tak perfekcyjnie. Jest, Szczęsny, przesunąłem się, dobra, zmiany muszę zrobić. I Malcolm, jest. Pięknie, bramkarz, kocham cię. Ej, ten bramkarz to jest powód, dlaczego ja wygrywam. Jest, przesunąłem się w ostatnim momencie. O kurde, ale piła. Pięknie. Nie, nie ma! Nie! Kurde! Oj. Czysto, czysto, pięknie, ale wyjaśniam. Dobra. Ty, pierwszy drafcik i wygrany. Co prawda tu miałem farta, bo gościu miał słabszy skład, to trzeba przyznać. Miał słabszy skład, szczególnie obronę, ale nie zmienia to faktu, że wygrałem. Drafcik, proszę państwa, pierwszy draft. Nice, forma mutant. Zobacz, no nagrody są takie, jakie zawsze są, nie? To się nie zmienia, czyli paczka za 55k, za 25k i coś jeszcze. Czy coś uda się trafić? Zobaczmy. A nie, tu nie ma za 25k, są inne. Niech się dzieje. Najpierw 2 razy 8-1 plus jako rozgrzewka. SP, Hiszpania, La Liga, ale to jest Barcelona, to jest Gavi chyba. Albo Olmo. Chyba Gavi. Tak, Gavi i Mace, nice. Złota paczka piłkarska, jeden rzadki. Może akurat. Nie, napastnik. A, czyli Icardi. Dobra, duża złota paczka, zobaczmy. Prawy obrońca, kurde, Anglia. Neville, Jezus, słabo. Ale wystawiam tak samo jak przed chwilą, czyli na licytacji, może akurat trochę drożej zejdą. Najważniejsza, proszę państwa, za 55 tysięcy, czy coś tutaj wpadnie? Wymienna paka, proszę, walkout, błagam. Nie ma walkoutu. Napastnik, Włochy, Moise Kean, nie. Co to jest? Alaba, Hausen, Gabi Jesus, Aina. To dzięki wam za ten odcinek, łapka w górę, także subik mam nadzieję, że zostawiony. Dawajcie znać, jaką najlepszą kartą graliście dotychczas w drafcie.